Co chcesz?
Ty, a kiedyś wiesz, co mi się stało?
No.
Myślałem, że mi się chciał piernąć, a tu woda z dupy poleciała.
Co ty gadasz? Ja tak nie miałem.
S -s no sracz. No ja miałem i nieraz. Idę się zesrać ze dwóch, bo woda z dupy będzie. O, się zaczęło, kurwa. Tru... Organizm zatruty. Chujostwem. Kurwa. O, poszło. Chuj mnie to obchodzi. A zresztą po chuja tą pizdę, że... Czym tu się chwalić, kurwa? Że się zesrałem? Takie są czasy. Takie kurwa czasy. I takie są kutasy. A mnie faza wzięła i mnie już zabrało. Żem kurwa się zesrał, ty. Do kibla ostro. Dobrze, żem kurwa wiedział, czym to piszczy, kurwa. Już wprawny jestem. Poszła sraczka i chuj. Wyjebane mam. Teraz to mam tyle, widzowie, patrzcie o. Nasrane mam. Nasrane mam. No woda z dupy, no pułapka. Pułapka na meneli.